Pytanko?
E, Jestem Martyna i chciałam się zapytać, co dzisiaj jadłeś na śniadanie?
Genialne pytanie, moja droga. Na to pytanie czekałem całe życie. Niestety nie była to jajecznica, bo nie... Uuu, to fajna bluza. Bo nie serwowali, ale była to pożywna kanapka. Coś jeszcze tutaj jakieś pytanko?
Gdzie byłeś na wakacjach?
Na wakacjach? A to też bardzo dobre pytanie. Na wakacjach między innymi byłem e, na Terekampie, czyli na takim fajnym obozie z widzami. Taki bardziej troszeczkę obóz jest to sportowy, na którym ćwiczymy sztukę walki taekwondo. Jest to także lekko obóz taneczny. Mamy dużo zajęć takich jak paintball, e, jakieś tam parki linowe i tak dalej. Jakie pytanko?
Czy to dziewczyna jest?
Pewnie, ale to myślę, że potem kameralnie. Moja droga, zróbmy to bardziej romantycznie, tak nie wypada. Nie wypada tak, gdyby Romeo i Julia tak, wiesz, się poznali, przez barierki się przytulali, to to by nie było romantyczne. Dokładnie tak, nawet już mamy powoli atmosferę, ale wiesz, przez barierki to mało romantyczne będzie.
No spróbuj.
Spróbuję. Spokojnie, nie krzyczcie, nic się nie stało, wiem, że się przestraszyliście. Nie ma co krzyczeć, na spokojnie. Jakie masz pytanko?
Nagrasz filmik o
O musicali, tak? A kto stąd właśnie ma musicali? Ile osób? Masakra. Pięknie. Też mam e, musicali. Mój nick to Janek jestem i być może nagram, tylko muszę się bardziej w tym podszkolić, bo tam też trzeba troszeczkę lepiej znać język niemiecki, a język z niemieckiego to wiadomo, tak troszeczkę na bakier.